Nadarzynie. Pokuśmy się może o podsumowanie tego ciekawego meczu. Niezwykle krótkiego, ale bogatego w bagaż doświadczeń, bo tak można było to nazwać, żeby nie powiedzieć, że zmasakrowaliście drużynę z Nadarzyna, ani też, że wykorzystaliście wszystkie jej błędy, ani także to, że graliście z takim pazurem, że wyglądało na to, jakby się były żądne krwi i wszystko zostało na drodze, zostało rozjechane, więc może tak na początek za dużo było, ale to może na chłodno już po meczu.
Tak, to znaczy, no właśnie, nie wiem, czy można na meczu <laughs> na chłodno. W każdym razie tak. Ja uważam, że po naszej stronie były pewne niedostatki, że tak to nazwę. Miałyśmy troszeczkę tam, niby założenia zostały nasze spełnione. W tym temacie wszystko ok, ale dla mnie troszeczkę za dużo błędów, troszeczkę za mało uwagi. Tym bardziej, że dziewczyny z Nadarzyna są bardzo waleczne i młode i naprawdę tam potrafią troszeczkę napsuć krwi. I przez naszą uwagę w pierwszym secie no, nie było za wesoło. No ale nie do końca jestem zadowolona z meczu, z rezultatu oczywiście tak, ale z naszego grania nie do końca i jest sporo do poprawy.
No tak, tam były rzeczywiście błędy, które należało wyłapać, tak jak powiedziałem, to był mecz bogaty w doświadczenie, mimo tej długości, którą miał, bo tam ledwie ponad godzinkę żeśmy wyszli, ale jak tutaj wygląda plan na kolejny, czyli wiemy, że coś jest do poprawienia, nad czym się trzeba skupić.
Tak, no my pracujemy, nie mogę tu zdradzać za dużo, ale my pracujemy nad pewnymi rzeczami, z którymi mamy problem od jakiegoś czasu i no różnie nam to jeszcze póki co wychodzi. Zależałoby mi, żeby dojść do takiego poziomu, w którym będzie to stabilne, te elementy siatkarskie będą stabilne i po prostu na których będziemy się mogły oprzeć w razie czego naprawdę tak, w razie opałów po prostu.
Czy to niepopełnianie błędów to macie we krwi? Bo to tak widać było, że jeżeli już jakiś błąd, to on wynikał z jakiejś takiej dziwnej sytuacji, która była niekoniecznie łatwa do ogarnięcia.
Tak, to znaczy no, my sporo pracujemy nad tym, żeby nie popełniać tych błędów. To nie jest proste, bo nie ma takiej drużyny na świecie, która by nie popełniała błędów. Ale staramy się je zminimalizować, po prostu wykluczyć te, których nie musimy popełnić i dużo nad tym pracujemy, staramy się i to różnie wychodzi, ale no dzisiaj nie było najgorzej. <laughs> Bywało gorzej, naprawdę.
Tak podsumowując, bardzo podobało mi się to, że Konstanci był wszędzie na parkiecie. Wszędzie. Nie było miejsca, które można byłoby gdzieś tam coś wcisnąć, kiwkę, jakiś zagrywkę. No naprawdę trudno było w was się wgryźć.
Tak, okej, no dobra, w pierwszym secie tam faktycznie zaczęło się nieciekawie i zaczęło się przede wszystkim od naszych błędów w przyjęciu i to chyba paru pod rząd, z tego co kojarzę.
No ale na szczęście wszystko wróciło do równowagi. Dziewczyny tak jakby miały takie zadanie, wywiązały się z niego, dostały takie zadanie przed meczem, także no ja ogólnie akurat z tego elementu jestem w miarę zadowolona.
A tak na koniec, dlaczego nie było żadnego czasu ze strony Konstancina?
A był jeden, <laughs> był jeden. Tak, no wolałam ten czas wykorzystać chyba na to, żeby porobić jakieś zmiany i tutaj dziewczynom dać wszystkim pograć, bo mi są wszystkie potrzebne. Wszystkie są równie ważne i fajnie, że mamy taką wyrównaną drużynę i ja mogę sobie żonglować, kiedy jest okazja, także no nie, wolałam to po prostu w inny sposób zagospodarować ten czas.
No bardzo ładnie to pewnie będą słuchały dziewczyny, bardzo ładnie to będą komentowały. Więc cóż, pozostaje mi tylko pozdrowić wszystkich, którzy nas oglądali, chyba że jeszcze trener z drużyny z Konstancina chce coś dorzucić dla tych, którzy widzieli ten mecz dzisiejszy.
Nie, ja pozdrawiam wszystkich i życzę zdrowia przede wszystkim.
O, najważniejsze. Także dziękujemy bardzo i do zobaczenia. Kiedy się zobaczymy teraz?
Przy najbliższej okazji pewnie.
Przy najbliższej okazji. Trzeba śledzić kalendarz. Dziękuję bardzo.